Witam Was serdecznie w programie Granie o Punkty Ekstra. Na początku Wam prezentuję zagadki, w której pokazywałem Wam wczoraj i w trakcie programu również Wam ogłosimy wyniki. Zapraszam Was do oglądania. W pierwszej zagadce trzeba było odgadnąć, kto to jest. Poprawna odpowiedź to Cristiano Ronaldo. W drugiej zagadce trzeba było odpowiedzieć na pytanie. Poprawna odpowiedź to ołów. W trzeciej zagadce trzeba było znaleźć jednego motyla, który jest inny od pozostałych. Poprawna odpowiedź to A cztery. A oto wyniki. W pierwszej zagadce brał udział jako jedyny nasz gracz Hubert Przyłuski i odpowiedział prawidłowo. dwieście pięćdziesiąt punktów oczywiście dla pana. W drugiej zagadce ponownie brał udział Hubert Przyłuski. Gratulacje, pięćset punktów należy również do pana. Gratuluję panu serdecznie. W trzeciej zagadce również brał udział Hubert Przyłuski. Tysiąc punktów należy do pana. Serdecznie panu gratuluję i zdobywa pan wszystkie punkty z naszego programu. Oto wyniki. Jako jedyny nasz gracz Hubert Przyłuski wygrywa wszystkie nagrody. To jest oczywiście tylko zabawa, także gratuluję wszystkim, którzy również dzisiaj oglądali. I to byłoby na tyle. Zapraszam Was na nasze kolejne programy. Do zobaczenia.